Witamy, witamy w gameplayu ze szczurkami. Znowu witamy. Wiecie, co to jest za gra? To jest najlepsza gra. Proszę bardzo, ale my się tutaj musimy przedstawić na razie, Sara. Dzisiaj gameplay będzie tutaj prezentować Sara. Widzicie Sarę? Przedstaw się, Sarusia. No tak, no pięknie. Ojeja, jak do kamerki się... I ty mnie tak liżesz znowu, tak mnie całujesz. Ojeja. No pięknie, pięknie, Sarusia. No wiesz co, no w nagrodę to chciałem tobie dać na zakończenie tego odcinka smakołyczka, ale za takie piękne tutaj lizanie, chodź tutaj, chodź tu, Sarusia. Patrz, smakołyczka dostaniesz, patrz. Pokaż, jak jest smakołyczka do kamerki. O, no proszę, no pięknie, no. I teraz będziesz jeść smakołyczka, tak? No chodź, chodź, no. Dobrze, no ładnie, ładnie, tak, smakołyczka masz, no ładnie, ładnie. No i teraz zaczynamy ten gameplay. Tutaj Sarusia mi chodzi po pleckach. Ja tradycyjnie w szlafroczku jestem. I teraz wam chcemy zaprezentować gierkę Talisman, czyli mówiąc prościej albo mówiąc po polsku, magia i miecz. Także super gra, super gra. Jeżeli wytężycie swoją wyobraźnię, to ta gra będzie lepsza od wszelakich Wiedźminów, Baldur's Gatesów i innych tego typu gier. W tej grze znajdziecie wszystko. I przygodę, i nieliniową fabułę, i ojeja, no cuda niewidy po prostu. No, wszystko, wszystko, czego dusza zapragnie. Także zaprezentujemy Wam, jak to tutaj wygląda. Robimy graj. Robimy nową grę. O, tutaj mam nawet swoje postacie. To jest moja ulubiona postać, Mroczna Kultystka. Ale pokażę Wam, jak się wybiera te postacie. O, tutaj, proszę bardzo. Tu mamy z Sarusią kupioną całą kolekcję tej gry, czyli wszystkie dodatki. Tu możecie sobie wybierać, zobaczcie, ile macie postaci różnych. I na przykład Mroczna Kultystka. O, tutaj macie opis tej mrocznej kultystki, co ona posiada. Tutaj macie inne opisy, też jest fajną postacią. Wojownik, on rzuca dwoma kościami. Specjalne zdolności. Podczas walki rzucasz dwiema kośćmi i wybierasz wyższy wynik. Możesz korzystać z dwóch sztuk broni naraz.
Obszar startowy gospoda, charakter neutralny. Ojej, Sarusia, jak ty mnie tutaj chodzisz. Ojej, a ty jesteś taka aktywna. Ty pewnie chcesz już zagrać w tą grę. No dobrze, już gramy, już pokażemy. Tutaj wybierzemy sobie tylko naszą mroczną kultystkę. Gdzież to ona tu była? Sarusia, no Sarusia, już wybieramy tutaj twoją postać ulubioną. No pięknie, pięknie tutaj, tak. Tu jest, o, tu jest też fajna postać. Jeszcze pokażemy, bo to jest taka postać, o, nas dotyczy, łowczyni wampirów. A nie, to nas nie dotyczy, bo to jest łowczyni wampirów, czyli ona by na nas polowała. To nie, nie, a my jesteśmy nocni, prawda? To nie, to nie, to odpada, to odpada. Dobrze, lecimy dalej, lecimy dalej. No gdzież ta postać jest? O, też fajna, bardzo fajna postać. Ninja. Ninja Warrior. Specjalne zdolności. W lesie rozpoczyna. My mamy akurat kupione wszystkie dodatki. Także możemy rozpoczynać sobie w różnych miejscach. Jest, tutaj jest nasza postać. Na samym początku ja tu gdzieś tutaj na dole szukam. Ojej, ja. No dobrze. Dobrze, wybieramy. Tutaj zostawimy tak jak jest. Nie będziemy już tutaj przeciągać. Robimy tutaj... Aha, tutaj jest losowe. Ojej, ojej. Powinienem klik-, kliknąć u góry. Dobrze, zrobimy jeszcze raz. Robimy tak. Zrobimy sobie jakąś drugą panią, na przykład wróżkę. I zrobimy sobie tutaj, yy, zrobimy sobie tutaj, no tutaj, no czarownicę sobie zrobimy. Sara, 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 zrobimy sobie czarownicę. Tak. Tak, dobrze zrobiłem? Dobrze. A tutaj wybierzemy sobie, o tutaj widzę już tą moją postać ulubioną. To jest nasza postać, Sarusia, patrz. Wampirzyca, ojeja, mm, ale wampirzycą nie będziemy grać, tylko mroczną kultystką. Ale sobie zrobimy to jako gracz komputerowy, niech tam sobie nią gra. Dobra, i rozpocznij grę. O, patrzcie, tutaj jest takie coś. Wybieramy sobie runy na początek, tu możemy sobie runy wybrać.
Bo mamy tutaj kupioną wersję taką full wypas i tutaj możemy sobie te, te runy różne wybierać. O, pięć punktów siły to sobie weźmiemy. No i co tutaj weźmiemy sobie? Wspaniałe życie. To sobie weźmiemy. I tutaj było jeszcze coś takiego fajnego. Mocy nie będziemy wybierać. O, to jest bardzo fajna runa. Czyli jesteś ropuchoodporny. Ok, robimy tak. Tu sobie robimy tak. Niech będzie. Ok. Tu. Tu sobie zrobimy może tak. Nie będziemy ich ekspić. Gra, gracze komputerowi sami sobie wybierają. My po prostu, nas to dużo kosztowało, żeby te runy mieć, także graczom nie podarujemy tych run. Ojej, no już Sarusia, już Sarusia gramy, no zobacz. Już gramy tutaj, już będziemy grać. Mm, no tak. No pocałuj mnie jeszcze, tak. Tutaj graczom tylko pokażemy, jak ta gra wygląda. No nie będziemy, nie, no tak, mm, nie będziemy tutaj zdradzać. I teraz tak, moi kochani gracze. Hmm. Aha, mroczna kultystka, dobrze. O, czyli trzy postacie zaczynają na cmentarzu, a wróżka zaczyna w kapliczce. No ale dobrze, pokażemy wam pokrótce, jak to wygląda. Oddalę może mapę. Tutaj widzicie obok, tu gdzie jadę sobie kursorem, zgodnie ze wskazówkami zegara, to są ogólnie dodatkowe dodatki, czyli miasto, macie inne dodatki, podziemia, góry, las. Także możecie w mieście kupować sobie różne rzeczy, chodzić po sklepach i tak dalej. No ale dobra. O, tak maksymalnie możecie przybliżyć. O, proszę bardzo. Dobra, zaczynamy grę. Rzucamy kostką. Teraz przechodzimy sobie. Na przykład wyrzuciliśmy trzy. No to idziemy na przykład, gdzie idziemy? Wzgórza. Idziemy w góry. Ja lubię wzgórza, góry, to idziemy w góry, bo pola to mam na co dzień, można powiedzieć, za oknami, <clears throat> a w góry nie mam, to idziemy w górę. Przenieś się tutaj. O, no tak. Dobra. I teraz tak, jak jesteśmy tutaj, to musimy wylosować kartę przygód. Losujemy. I teraz tak. Gnieworodna akolitka.
Moc dwa posiada. I teraz tak, ona będzie nas atakować. Jeśli rzut ataku gnieworodnej akolitki jest niższy od jej mocy, rzuć jedną kością i dodaj wynik do jej skuteczności ataku. Akolitka pozostanie tu dopóki ktoś jej nie pokona. I widzicie, jak rzucicie kostką, ogólnie bardzo prosta jest ta gra. Rzucacie kością i przechodzicie na pole i losujecie kartę. I jak wylosujecie tą kartę, to musicie przeczytać, co na niej pisze i się do niej przystosować. Także no proste, proste, no prostszej planszówki no według mnie nie ma i ogólnie ta planszówka wygląda na bardzo skomplikowaną, ale jest tak prosta. To w tej grze no to jest coś niesamowitego. To jest po prostu majstersztyk, majstersztyk. Dobra, kontynuuj, napotkaj, no i walczymy. My mamy moc trzy, rzucamy. sześć, pięknie, no pięknie, no Sarusia, no zobacz, co myśmy zrobili, teraz wygramy. Ojej, jej, jej, no zobacz, wygraliśmy. Wygraliśmy. Rzuć kostką. trzy. A to jeszcze coś innego, coś jeszcze tutaj rzucamy. Tak, kontynuuj. Wygrywa, wygrywa BENEFACTOR, no proszę bardzo. Bo tam coś było innego i musieliśmy jeden raz rzucić. Ale w każdym bądź razie wygraliśmy i teraz tak. I teraz to jest coś pięknego, co ta mroczna kultystka ma. Rzucamy kością po wygranej walce. I mamy pięć. Otrzymujesz jeden punkt mocy, czyli już się wyekspiliśmy, czyli zdobyliśmy doświadczenie i proszę bardzo, i już będziemy mieli moc cztery. O, proszę bardzo, wskakuje nam. No i zakończ turę. No i teraz rzucają następni gracze. Proszę bardzo. Oni sobie chodzą, oni sobie chodzą. No i tak ta gra e, przebiega. O, ktoś wylosował tutaj. Przyjaciół zbieracie. Także no, no dobrze, już, już kończymy, już kończymy. Graczom tutaj zaprezentowaliśmy, tak? No. No smakołyczka dostaniesz. Teraz smakołyczka zaraz dostaniesz, tak? No tak, tak, tak. No tutaj inni gracze też chodzą. Ogólnie można też w tą grę grać online, ale ja gram przeważnie z komputerami, z komputerowymi przeciwnikami, bo ze względu na to, że gracze komputerowi, prawdziwi gracze oszukują, A tutaj można fajnie sobie dzień spędzić. Ogólnie to jest gra taka, że zamiast dobrego filmu spędzacie noc, zarywacie noc przy tej grze. Rozgrywka trwa powiedzmy tak do, do trzech godzin. Także celem gry jest zdobycie korony, korony władzy. Zdobycie korony władzy. O. <clears throat> No i dalej rzucamy sobie kosteczką. Teraz mamy trzy. No teraz już ostatnia rzecz, może pójdziemy sobie tutaj o skały. Skały i tutaj, tutaj mamy takie różne rzeczy. Jak wyrzu- musimy rzucić kostki. Teraz zależy, co wyrzucimy. Dwa. Zabłądziłeś, tracisz następną turę. Czyli ogólnie inni gracze będą mieli turę. Kiedy będzie nasza tura, tracimy. Oni mają znowu i wtedy możemy grać dalej. Czyli ogólnie rzucamy kosteczką i czytamy, co tu nam się przytrafi. Dobrze, to by było na tyle. Jeszcze jest jedna gra, która się nazywa Talisman Origin. Zresztą zaraz Wam pokażemy, za chwilkę jesteśmy. Za chwilkę jesteśmy z Sarusią, także jeszcze Wam pokażemy tego Origina. Tam jest troszkę nieco inaczej, troszkę inaczej to wygląda, ale pokażemy Wam w takim gratisie i to, to już będzie koniec na dzisiaj. Idę się bawić ze szczurkami. I jesteśmy z powrotem, to jest Talisman Origin. Zaczniemy może z samouczek Wam włączę. Tutaj macie różnego rodzaju takie o, różnego rodzaju przygody. To też jest pełna wersja kupiona z dodatkami. To kupiłem tak, żeby po prostu mieć jako fan Talizmanu, też żeby mieć tą grę i o co chodzi w tej grze. Tu jest samouczek. Ukończ samouczek. A nie, przepraszam, to samouczek mamy ukończone. Chcę Wam pokazać grę. Weźmiemy sobie to. Pójdziemy sobie tutaj, żeby Wam pokazać rozgrywkę. O, to jest taka misja. I na czym to polega? To jest skierowane tylko i wyłącznie dla pojedynczego gracza. Czyli jeżeli nie chcecie grać z komputerowymi przeciwnikami, z przeciwnikami online, to gracie tutaj przygodę sobie w tej grze dla pojedynczego gracza. I na tym to polega. Rzucamy kosteczką. Ja tutaj troszkę już przeszedłem. Idziemy sobie tutaj. Gdzie my idziemy? Do Jaru idziemy. Wylosuj dwie karty. O, tutaj na przykład będziemy losować z Sarusią dwie karty. Proszę bardzo. Moc Kriomanta pozostanie na tym obszarze, dopóki ktoś go nie pokona. Jeśli przegrasz z nim walkę, oprócz utraty punktu życia, stracisz również swoją następną turę. Aha, no i dobrze. I losujemy jeszcze jedną kartę. Moc pięć. O, tu już troszkę, ale mamy dużo mocy, proszę Państwa.
Moc pięć. Wróg, żywiołak. Pozostanie na tym obszarze, dopóki ktoś go nie pokona. Jeśli zostaniesz pokonany, stracisz jeden punkt życia i przeniesiesz się na obszar drogi w góry. Ok, powinniśmy sobie z nimi poradzić. Napotkaj. Rzucamy kością. Oj, ale z tym to możemy przegrać. Uuu, bo on tutaj ma moc i zobacz, co on tu ma. Ojej, a on tu jeszcze coś ma. pięć plus trzy plus dwa. No zobaczymy. piętnaście, jeden, jedenaście. No wygraliśmy. No, pięknie. Pięknie. No dzisiaj mamy szczęście Sarusia. Sarusia, no, ale Sarusia jak ze mną gra, to on, my zawsze wygrywamy. Zawsze. W ruletkę nawet wygramy. Wszystko wygramy. I teraz o, teraz na przykład jak pokonaliśmy takiego sobie żywiołaka, Sarusia, zobacz, yy, zamień trofea. O, możemy sobie trofea wymienić. Wymieniamy na moc, na przykład możemy tylko chyba na moc możemy wymienić. E, tak, tylko na moc. No chodź, chodź, chodź. No już kończymy, już kończymy, Sarusia. I teraz wymieniamy na moc. Ojej, a ty mnie liżesz znowu. No chodź tutaj na komputerek pochodzisz trochę na, na klawiaturce. A chcesz na klawiaturce pochodzić? Zobacz, popiszesz na klawiaturce sobie, no. I co, wymieniliśmy? Wymieniliśmy. No i zakończymy turę. I znowu rzucamy kością i tak to trwa, i tak to trwa. I tak możemy sobie grać. Ta gra Origin, Talisman Origin jest skierowana dla pojedynczego gracza. Też jest fajna, chociaż zdecydowanie lubię tamtą grę. Tutaj, jak możecie zauważyć, jeszcze tej korony władzy nie ma, bo to jest czarodziej, który chce umieścić tamtą koronę władzy, czyli ta gra się toczy jeszcze przed tym normalnym talizmanem. Czyli jak chcecie poznać od początku historię talizmanu, to zachęcam zagranie również w tą grę. Także super gra. Nie wiem, czy moja jedna, no według mnie to jedna z moich najlepszych gier, w jaką grałem, lepszych nie ma. No i taką jeszcze jedną grą, która jest świetna, to tą, co poprzednio pokazywaliśmy, czyli Cookie Clicker. Też jest super, ale, ale ta jest po prostu majstersztyk. Także dobrze, Sarusia, Sarusia dostaje smakołyczka, proszę, i się żegna z widzami. Proszę bardzo. Sarusia, Sarusia, no Sarusia, Sarusia już po, poleciała, ona, ona już poleciała, ona już się nawet nie pożegna, bo ona jest tak niecierpliwa, że ona po, nie wyciąga, żebym się z nią bawił, tylko się bawił. Także ja idę się bawić i do zobaczenia, wampirki. Pa, pa.